Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z innym filmem. Z filmem, w którym opowiem Wam trochę o Project Life. Project Life, czyli w dosłownym tłumaczeniu projekt życie, jest to oczywiście rodzaj scrapbookingu. Jeśli mnie już trochę znacie, to wiecie, że ja uwielbiam tworzyć albumy. Najbardziej te z własnoręcznie oczywiście wykonaną bazą, zresztą takich właśnie dokładnie Was uczę na naszych warsztatach. Ale tym razem mam dla Was coś innego, coś, co sama prowadzę, lubię i jest też taką fajną formą spędzenia czasu samemu ze sobą, dokumentowania wspomnień i przechowywania dużej ilości zdjęć w bardzo przystępny sposób. Na początku może jak dosłownie kilka słów na temat samego Projektu Life, czyli projektu Życie, bo tak właśnie w dosłownym tłumaczeniu tłumaczymy Project Life. To nic innego jak rodzaj albumu na zdjęcia. Powstał to oczywiście w Stanach Zjednoczonych. Autorką Project Life uznaje się za Becky Higgins. Opracowała ona system składający się właśnie z dokumentowania Waszych zdjęć przy użyciu albumów, specjalnie do tego przeznaczonych koszulek i dodatków, które też tutaj możecie zobaczyć. Project Life jest pochodną scrapbookingu. Dokumentujemy nasze życie przy pomocy zdjęć i zapisków wszelkiego rodzaju. Używamy dodatków, takich jak tutaj widzicie, właśnie takich kart na przykład. To w ogóle są karty z Empiku. Ja często kupuję takie karty gotowe właśnie w Empiku, dlatego że oni mają je bardzo często na promocjach, dosłownie za 2-3 złote. Można kupić zestawy ogromne ilości właśnie takich kart do Project Life, pięknych, przeróżnych. O, tu nawet akurat mam z P13. P13 też swojego czasu miało takie karty. Możemy sobie właśnie dokumentować zdjęcia, wkładać karty, wkładać. Tutaj mam jeszcze takie już wycięte elementy, akurat z kolekcji świątecznej, też można sobie poprzyklejać. Możemy do tego używać właśnie tych kart z napisami, taśm washi, elementów do wycięcia, papierów skrapowych i tak naprawdę wszystkiego, co tylko się nam spodoba. Ja na przykład do naszego Project Life ślubnego, bo właśnie w takiej formie też mam zdjęcia ślubne, między innymi, sama zaprojektowałam karty w mojej ukochanej Canvie, w programie, którego ja używam do wszystkiego po prostu, i pokażę Wam ten album i te karty. Jednym z plusów Project Life jest to, że zajmuje on mniej czasu niż wykonanie od podstaw tradycyjnego albumu na zdjęcia.
Dzięki specjalnym koszulkom i kartom po prostu wsuwamy zdjęcie, dodajemy karty z opisem i nasza strona w albumie jest gotowa. Częstotliwość też zależy od nas. Niektórzy prowadzą Project Life w wersji tygodniowej, inni miesięcznej lub po prostu od okazji do okazji. Nie ma złego momentu, żeby zacząć, co też jest bardzo ważne. Ja jestem <laughs> taką osobą, która właśnie Project Life prowadzi od okazji do okazji, czyli na przykład mam cały segregator naszych podróży z kilku lat, mam nasz segregator właśnie ślubny i teraz będę zakładać kolejny. Mam też segregator do Project Life, w którym przechowuję moje ukochane layouty. Także to tak z tytułem wstępu. A teraz chciałabym Wam powiedzieć, co przyda się Wam na początek takiego tworzenia, a później pokażę Wam, jak wyglądają moje już gotowe Project Life. Na pewno przyda się nam album, koszulki, karty i dowolne dodatki. No to zacznijmy sobie może w takim razie od tych kart, które tutaj możecie zobaczyć. Tak jak wspominałam, karty możemy sobie kupić takie gotowe, już z tekstem, już z dodatkami. One są przeważnie dwustronne. Właśnie na przykład w Empiku. I tam można kupić je bardzo tanio. Internetowy Empik też je ma. Są w pionie, w poziomie. Można oczywiście też kupić w Paper Concept kiedyś były. Te mam chyba z Paper Concept właśnie. W Craftvenie też Project Life ma swoją kategorię. Kiedyś było też w Scrapbooking Shopie. Albo słuchajcie, jak macie kolekcję papierów, no to bierzecie papier i sobie wycinacie po prostu kartę takiej wielkości, jaką chcecie. Naklejacie elementy do wycięcia i tworzycie swoją własną kartę do Project Life. To są takie większe. To jest z P13 akurat, jakaś stara kolekcja. Te są nawet pięknie tutaj srebrzone. I tak jak widzicie, to jest po prostu sam napis, więc można też sobie samemu je wydrukować. Większe karty. Tutaj też są akurat, właśnie te są takie posrebrzane. Zobaczcie. I to są właśnie wersja świąteczna. Tu widzę pod spodem taką mocno błyszczącą, to Was nie będę oślepiać. I mamy tutaj kartę z napisem Joy na przykład. I ona, widzicie, jest cała błyszcząca. Cała błyszcząca. Baby it's cold outside. Ja wiem, że to nie ta tematyka na te miesiące, ale dużo jest właśnie takich kolekcji, które mają karty tematyczne, na przykład właśnie w wersji świątecznej. Ja mam jeszcze dodatkowo taki swój organizer, w którym mam przeróżne takie karty ułożone wielkością. Zobaczcie. Tutaj mam nawet niektóre są takie drewniane. Jeszcze ich nie wykorzystałam nigdy, ale jak to mówią, przyda się, prawda? Kolejne karty.
So much to celebrate. Większość jest oczywiście po angielsku. Mi to w ogóle nie przeszkadza, ale jak wolicie mieć wszystko po polsku, to tak jak mówię, Canva waszym przyjacielem. I ja tam swoje karty właśnie ślubne zaprojektowałam i po prostu w takich foliówkach ja sobie je tutaj przechowuję w różnych rozmiarach, elementy mniejsze, większe. Tutaj akurat z kolekcji Primy. I jak tworzę sobie aktualny Project Life, to po prostu to wyciągam i od tego zaczynam. No to mam karty, no i jeszcze są potrzebne koszulki. Koszulki, tak jak widzicie, od Becky. Teraz jest super promocja w ogóle w Paper Concept, można kupić bardzo tanio te koszulki, także jeżeli ktoś z Was ma Project Life lub zachce mieć po tym filmie, to postaram się Wam podlinkować kilka użytecznych rzeczy do Project Life właśnie tutaj w filmie, także zerknijcie do opisu tego filmu. I już Wam pokażę, jak to wygląda, jak wyglądają te koszulki. Zawsze na opakowaniu mamy pokazane, jakie wzory w środku na nas czekają. Tu na przykład mamy na zdjęcia 10 na 15, to są te zdjęcia większe, a tu są na te mniejsze zdjęcia 3 na 4 cale, czyli połówka 10 na 15 lub na karty. Karty są najczęściej właśnie w wielkości 6 na 4 cale lub 3 na 4 cale, czyli 6 na 4 cale odpowiada zdjęciom 10 na 15, a 3 na 4 cale połówce zdjęcia 10 na 15. I możecie zobaczyć, dużo jest w pionie, w poziomie. Ja najbardziej lubię takie zestawy, w których są zdjęcia w dużej ilości w pionie, bo najczęściej jako osoba, która nie jest profesjonalnym fotografem, trzymam telefon w ręce, chcę zrobić szybko zdjęcie, no i trzymam go przeważnie w pionie. Chyba że się pilnuję i go obracam, żeby był w poziomie, ale to muszę o tym pamiętać. Pokażę Wam przykładowe te koszulki. Zobaczcie, tak to wygląda na przykład. Mamy tutaj taką koszulkę. Tu sobie po prostu wsuwamy zdjęcie i wsuwamy je dwustronnie, więc też dużo takich zdjęć się zmieści. Tutaj spokojnie możemy sobie wrzucić kartę albo możemy wrzucić sobie zdjęcie. To jest jeden taki wzór. Pokażę Wam może jeszcze jeden, jeżeli tutaj gdzieś jakiś uda mi się wyciągnąć. O, udało się. Ten na przykład, tego nie lubię, tego wzoru na przykład nie lubię, bo on ma tutaj tylko dwa pionowe. Chyba z tej strony, tak, z tej strony ma pion, a tutaj ma takie małe zdjęcia. U nas te małe zdjęcia nie są aż takie popularne i trzeba jednak pamiętać, żeby sobie wywołać w mniejszym formacie lub w tych miejscach możemy sobie użyć właśnie kart. Najfajniejsze są wzory, gdzie macie dużo miejsca na duże zdjęcia i takich koszulek też jest dużo do wyboru, także bez problemu znajdziecie.
Na przykład w takiej wersji. I zawsze jest podpisane, jaki to jest rodzaj wzoru, więc jak szukacie konkretnego wzoru, to możecie na przykład wpisać sobie design C, design L i wtedy Wam wyszuka konkretny ten wzór. Ja te lubię najbardziej, bo te są wszystkie w pionie, a te są wszystkie w poziomie. Dobra, to tak to wygląda, jeżeli chodzi o to, co się może Wam przydać. Albumy, czyli to, co też jest bardzo ważne, występują w różnych wzorach i kolorach. Ja posiadam albumy w tym momencie 3 i każdy jest z tej dużej wersji. O, to jest album ślubny. Akurat ten dostaliśmy w prezencie, jeżeli chodzi o album od Iwonki. I on jest właśnie złoty, bo to był też jeden z naszych kolorów na weselu. I to jest album 12 na 12 cali, chociaż tak naprawdę on ma wielkość 34 na 38 cm. W zestawie posiada już przeważnie 5 koszulek, takich, które nie są w żaden sposób dostosowane do zdjęć, czyli one są na przykład na layouty 30 na 30. Możecie właśnie te layouty tam do nich wrzucić, bo idealnie się zmieszczą, lub przy użyciu narzędzia Fuse Tool wykonać koszulki w dowolnych rozmiarach. Koszulki możecie oczywiście zakupić sobie w przeróżnych sklepach, w różnych układach, tak jak Wam wspominałam. Project Life to jest naprawdę świetna zabawa i można dostosować go bardzo do siebie. Pokażę Wam jeszcze inny rodzaj albumu, jeżeli chodzi o wielkość. Takie mam tutaj maleńtaski. Zobaczcie, jakie malizny. Mam jeszcze jeden. Jeszcze ich nie wypełniłam zdjęciami, ale jest plan, bo on mieści zdjęcia 10 na 10 cm, takie malutkie. I można sobie naprawdę zrobić tutaj taki fajny, mały albumik ze zdjęciami 10 na 10 cm. Ja planuję tutaj umieścić zdjęcia z takich, wiecie, babskich wyjazdów. Może mój wieczór panieński tutaj się znajdzie. Bardzo fajnie się to będzie prezentować. Ja lubię małe zdjęcia, właśnie takie 10 na 10 cm. Jeśli ktoś z Was też lubi, to myślę, że taki album może na początek będzie lepszym wyborem niż taki duży, jeżeli taki duży Was przeraża. Pokażę Wam teraz, jak wygląda taki album Project Life wypełniony zdjęciami. I tak właśnie wygląda pierwsza rozkładówka po otwarciu. Jeśli chodzi ogólnie o ten album, to tak jak wspominałam, to jest nasz album ślubny i ja tutaj używałam kart zaprojektowanych w Canvie. To są wzory dokładnie takie same, jak mieliśmy na naszych zaproszeniach ślubnych i stwierdziłam, że chciałabym, żeby to było wszystko ze sobą spójne. Dlatego też karty zaprojektowałam sama. Oczywiście to nie jest trudne, tak jak widzicie, to jest po prostu data i nasze imiona, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jeśli chodzi o układ. Mamy od razu tutaj wszystkie zdjęcia widoczne, jest wszystko podpisane. I ja specjalnie tutaj te zdjęcia układałam po kolei, tak jakby, czyli mamy po prostu początek tutaj wesela. I zaraz pokażę Wam jeszcze tutaj może kolejną rozkładówkę.
Jeśli chodzi o zdjęcia, tutaj akurat mamy same zdjęcia, nie ma tutaj żadnej karty, ale już na tej stronie na przykład ja z moimi właśnie druhnami i z moją świadkową, <laughs> czyli też moją siostrą, tak jak widzicie tutaj z przygotowań między innymi ślubnych, no ale to nie najważniejsze, najważniejsze jest to, jak fajnie ta rozkładówka wygląda. Zobaczcie, mamy tutaj tu 6 zdjęć, tu 5 zdjęć, 11 zdjęć znajduje się na tej rozkładówce, ozdobione kartą. Naprawdę może się wydawać, że taki Project Life jest drogi, bo album kosztuje około 140 zł chyba już w tym momencie. Ale tych zdjęć zmieścicie tutaj naprawdę ogrom. W albumie, który też mam tutaj, i to jest album z naszymi podróżami, zdjęć się zmieściło chyba z 1500, także to jest naprawdę ogromna ilość, wierzcie mi. Pokażę Wam może jeszcze jedną tutaj rozkładówkę, jak to wyglądało. Kocha się za nic, nie istnieje żaden powód do miłości, no to oczywiście tutaj jest rozkładówka kolejna zrobiona. Tak się to prezentuje, jeżeli chodzi o wykorzystanie własnych moich grafik, właśnie z Canvy. I tak wygląda jeden z naszych albumów ślubnych. Ja się śmieję, że po prostu albumów to nigdy mało, <laughs> więc to jest jeden z naszych albumów ślubnych. I tak jak wspominałam, Project Life świetnie sprawdzi się również dla osób, które lubią tworzyć layout. Także pozwólcie, że pokażę Wam jeszcze kolejny mój album, w którym znajdują się właśnie layouty. Ok, to jest album z layoutami, tym razem on jest w wersji matowej, ma tutaj dodatkowe przeszycia i to jest ta sama wielkość albumu, 34 na 38 cm i to jest mój album z przeznaczeniem właśnie na layouty. I zobaczcie, właśnie z tymi koszulkami, które tutaj widzicie, album otrzymujecie. I bez problemu mieści się Wam tutaj cały arkusz 30 na 30 cm i można sobie layout, i to taki przestrzenny. Ja Wam pokażę tutaj. Jest przestrzenny layout, o ten to już w ogóle, więc mieszczą się bez problemu. Jeśli lubicie tworzyć layouty, ale <laughs> skończyło Wam się miejsce na ścianie, to taki segregator też się świetnie Wam tutaj sprawdzi. Tak jak widzicie, te layouty są dość trójwymiarowe i bez problemu się mieszczą. Tak naprawdę ja zawsze jak robię layout, to korzystam czy z taśmy piankowej, czy właśnie z jakichś kwiatuszków, elementów do wycięcia, które są mocniej podniesione do góry i spokojnie layouty się tutaj znajdują. Część layoutów jest w segregatorze, część jest w ramkach. Myślę, że to jest bardzo fajny sposób na ich przechowywanie, w szczególności jeśli layouty lubicie tworzyć i już się Wam po prostu miejsce <laughs> skończyło na ścianie, czy już po prostu nie macie gdzie ich dawać, to taki segregator świetnie się Wam tutaj sprawdzi.
Tak jak widzicie, forma Project Life nie jest niczym skomplikowanym. Każdy sobie poradzi, naprawdę każdy, bo to jest kwestia wrzucenia zdjęcia do koszulki i dodania jakichś kart, a nawet te karty nie są obowiązkowe, bo nie musicie ich tam umieszczać. Możecie przechowywać Wasze zdjęcia z danych wydarzeń, możecie dokumentować Waszą codzienność. Przepięknie wyglądają albumy prowadzone przez mamy dla Waszych pociech, gdzie jest cały rok życia dziecka umieszczony właśnie w takim albumie. Piękna pamiątka na lata. Jeśli chodzi o Project Life, to można też robić zapiski obok zdjęć. Jeśli ktoś z Was lubi journaling, no to to się sprawdzi tutaj naprawdę świetnie. Ja akurat wolę <laughs> robić małe dopiski i po prostu przechowywać zdjęcia, ale to, co też musicie wiedzieć, Project Life możecie robić tak, jak Wam pasuje. Możecie wykorzystywać wszystko, co tylko chcecie. To jest naprawdę świetna forma dokumentowania wspomnień i nie ma czegoś, co jest złe lub zabronione lub nie powinniście tego tak robić. To ma być dla Was i to jest też właśnie bardzo ważne, żeby w całym tym naszym pięknym, skrapowym świecie pamiętać o tym, żeby mieć też coś dla siebie, nie tylko dla najbliższych, dla rodziny, dla znajomych, dla przyjaciół, na sprzedaż, żeby mieć coś dla siebie i dla mnie właśnie taką formą jest na przykład Project Life, gdzie z przyjemnością uzupełniam albumy o kolejne ważne wydarzenia i wspomnienia. Mam nadzieję, że chociaż jedną z Was przekonałam do spróbowania prowadzenia swojego projektu życie. Jeśli tak, to w opisie do filmu będą przydatne linki, a jak macie jakiekolwiek pytania na ten temat, bardzo proszę zadajcie je w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Przypominam, że kanał można subskrybować, można również zostać wspierającym. Jeżeli macie ochotę, to wszystkie informacje są w opisie do filmu. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.